Czemu słyszałem jakoś kurwa... A to jakieś rzecz się odpa- że odpalać. Mówię, kurwa, co za dźwięk. Jak ten film. Szczerze mocne. trzynaście minut to jest.
trzydzieści minut shotów z wczorajszego dnia? No.
No, powiedzmy najlepszy moment.
To by tam nieźle musieli się odpierdalać.
Dobra, wygraliśmy już to moim zdaniem.
No. Poza.
Co to było?
Podstawa jest.
Jest podstawa, ale to jakby... Dobra. Bo wszystko jest zajebiście, nie? Do tego momentu.
Hmm.
Są jakieś plany budowy, mamy jakiś papier.
No teraz musimy to rozmierzyć, pociąć belki, żeby zrobić konstrukcję na furtkę.
No.
Yy, porobić furtki, zrobimy dwie identyczne, żeby było światło przejście takie samo. Potem trzeba rozmierzyć resztę i... Kurwa!
Co?
Ej, ty to masz rurka z wodą! No. Albym trafił. <laughs> Nie przyciąłem jej chyba, nie?
<laughs> No tak, po, popraw, żeby kurwa się upewnić, że jest dziurawa. No ale to co?
Znaczy słuchaj, to nam nie koliduje, nie?
E, tam wychodzi jeden kranik.
A,
Dzięki Brightside za piąty miesiąc suba, siema.
I ona by szła wtedy w tym...
No ale nie przyciąłem jej.
No i dobra.
Nie leje się woda.
Ja nienawidzę tej rurki jak coś.
O kurwa! Zobacz! Dlatego. Ja mam kurwa.
<laughs> Jesteś kurwa
Mam zestaw. Nie wiem, która kamera, ale wziąłem tak.
Niezły był budowniczy.
Krętareczka jedna.
E, no D-Wallciki to nie są tanie rzeczy.
Ładowa.
Przymontować to w różnych rozmiarach do tych desek, a potem pierdolnąć wyżynarką tak. Na... No stary, B H P. Masz normalne oczy i teraz jest B H P i się wszystko zgadza.
Który był mniejszy, który był większy. Świder się
Okej. A co, są jeszcze jakieś inne? Czy to jest tylko ten jeden?
No, wiem, że tamten drugi chyba był mniejszy świder.
No kurwa, nie taką tą spiralę głąby!
Okej. Tutaj powinien być, jeżeli by był, tak? To auto jest dla takiej osoby, co ma wyjebane. Że tak jedziesz i łapiesz ten bieg i go ciągniesz w dół i tak nim rzucasz, patrz. Kurwa, Wow!
Kurwa, to jedynka. O kurwa!
<laughs> To się prawie rozjebaliśmy.
Na chuj kurwa korkujecie autostradę, jak my się kurwa tutaj skrzynią bawimy.
Wszystko jest dobrze zrobione.
Ej, dosłownie? Dosłownie? Jakby ten korek się zaczął szybciej, to by się w niego wpierdolił.
Ciągniesz w dół i tak nim rzucasz, patrz.
No bo to ciężko wyhamować, bo to waży trochę.
Kurwa, to jedynka.
Wow!
Ten, bo to co to było? To była Toyotka jakaś, czy co to?
Na chuj kurwa korkujecie autostradę, jak my się kurwa tutaj skrzynią bawimy.
Żeby to widzieliście.
Wszystko jest dobrze zrobione.
Kurwił całe prawie.
Chyba, chyba, chyba mu się pić chciało.
Co ci jest? O, a kurwa.
Syp kurwa ziemię.
W zimie tego nie
Leci to kurwa samo pierdoli ten cały talerz.
Wykorzystał.
Nie no, widzę, że wszystko zachowane na robocie tutaj.
Aha, Kurwa, ten.
Tutaj piwko, tutaj...
Ta, była kiełbaska, piwko, wszystko było.
No.
Żeby piwo weszło.
Zobacz, co on odjebał, tak. Postawił jednego słupka, <laughs> nie, który jest.
I wyjebał
Dobrze, że pogoda była, bo u mnie to tak napierdala ciągle deszcz, że tego słońca to tyle, że nic.
Stary, on cię kurwa zniszczył teraz. No ja bym nie wiedział, co mam powiedzieć, nie?
O, ty szmato.
Z czym masz pizzę?
Ze wszystkim.
Kurwa, z tłuszczem przede wszystkim była ta pizza.
Właśnie ty dalej jesteś na tym jakimś wyzwaniu, czy ty już to skończyłeś?
Nie, już po.
Co robicie panowie dzisiaj? Złom zbieram kurwa, nie widzisz?
Końcowo i tak zaraz wyjdzie na Jasia, bo kurwa się okaże, że tam jest jakaś rura od czegoś.
Kurwa, gdzie oni kręcili to? Ja pierdolę.
Nie no, uklepie się na co. Trochę się pochodzi w tą i w drugą.
To są zawiasy.
Kurwa porządną robotę. Wyjdzie.
dwadzieścia, ja wszystkie mają sto dwanaście chyba.
No z Łodzi to kurwa przyszło.
Ale tu.
Nie no, jaja se robi.
Kurwa, ty tak wysoko nogi podnosisz te gdzieś tam?
Pewnie mi machnął przed twarzą, kurwa.
No do głowy ci podniósł.
Młody mówi, żeby przenieść go.
Jak będę miał otwierać?
Nad furtką i wypierdoli się cała ta furtka. Dobra, zamknijcie, ja to otworzę, zamknij. Po, Seba, patrz, zamknij.
Ja się otwiera, uwaga. Zamkniesz peci?
Ej stary, bo ty nie wiedziałeś najważniejszego momentu.
No. Jakiego?
Wejdź sobie tego streama.
No.
Czwarta godzina, czterdziesta.
Ale ja nie oglądam streama, tylko szoty.
No wiem, ale ten moment jak Paweł tam kręcił, nie?
No.
No to to już było ogólnie po próbie wjebania tego młotkiem i w ogóle wszystkimi innymi rzeczami.
Nie wiem, rozpierdoliliście mi spiralę za trzysta pięćdziesiąt złotych.
Stary, ale ona nadal działa.
Ale za to jaki płot?
A zresztą
Dobra, chuj w to.